Ależ dziękuję, kochanie, już niepotrzebne. Zredukowałam swoje zmarszczki. Na realny
To przynajmniej kupię ci jakąś szminkę.
Ależ dziękuję, kochanie. Mam nową. Śni na moich ustach i diamenty.
Dzieciaki, chodźcie poszukać łyżworolki.
Jakiej łyżworolki?
No tej, którą zgubiłaś w parku.
Ale ona żadnej rolki nie zgubiła. No właśnie, ja przecież nigdy niczego nie gubię.
To chodź na lody, Hubert. Zabiorę cię tak, jak chciałeś.
Tato, ja nie chcę na żadne lody, jest za zimno, a poza tym idę odrobić zadanie.
Jezus Maria.
Tato, słabo! Nie możesz złapać oddechu. Weź kumę. Oddychaj swobodnie, od razu poczujesz się lepiej. A może ty masz gorączkę? Biegnę po polopirynę S.
Wróżka! Wróżka! Wróżka!
Tak?
Proszę się zabierać z tym wszystkim. Nie życzę sobie żadnych magicznych sztuczek. Rezygnuję z wygranej.
No, chyba że tak.
Tak mi źle, tak mi źle, tak mi szaro. Każdy dzień ciągnie się jak makaron. Niegdyś była i mgła porcja wrzawki. Zmokłaś ty, zmokłem ja, zmokły na zmokły pończochy dwie typu jeje. Nie mój cud, Witel z but się rozkleił. No a najgorsze chyba, że staż nie puszczą więcej cię. Tak mi źle, tak mi źle, tak mi źle. Jesteście! Jak dobrze! Kupię ci 100 sukienek i 100 zestawów kosmetyków, a z wami przeczeszę cały park w poszukiwaniu łyżworolki i przesiedzę wszystkie wieczory nad zadaniami. A z tobą, Hubert, pójdę na lody i kupimy największe, jakie znajdziemy.
O, słowo, tato!
Słowo, słowo, słowo. A teraz zejdź.
Choć na pozór się Jak szalone wciąż do przodu gna, to na wozie, to pod wozem znów. Urok odwiecznej niespodzianki ma. Wokół nas historii sto. Oglądanych dróg i losów, to jest właśnie to. Samo życie, samo życie, to jest właśnie to. Samo życie, samo życie, to jest właśnie to. Nie przeczytasz o nim żadny spis. Kolorowy film nie zwiedzie cię. To, co w życiu najważniejsze jest, w głębi twego serca zawsze rodzi się. Czasem ma wspaniały gest, czasem sypnie piaskiem w oczy. Takie właśnie jest. Samo życie, samo życie, właśnie jest. Samo życie, samo życie, takie właśnie jest.